Za tydzień, dokładnie dwudziestego czwartego sierpnia, minie pół roku, odkąd wybuchła e, wojna, odkąd nasi ukraińscy sąsiedzi muszą się bronić. Bronić swoich domów, swoich rodzin, swoich miast, po prostu granic Ukrainy. Dlatego teraz tak ważne jest, abyśmy mądrze pomagali. Co to oznacza? My dziennie tutaj w punkcie na Gdańskiej obsługujemy, to są dane z wczoraj, sześćdziesiąt jeden rodzin, czyli sto siedemdziesiąt osób otrzymało wczoraj pomoc. Te rodziny cały czas dojeżdżają. W piątek, w piątek mieliśmy okazję poznać Alę z Chersonia, która przyjechała do nas z siódemką dzieci.
Jesteśmy częścią tej ogromnej sieci, tej, tej ogromnej organizacji, która pomaga na całym świecie. Dlatego też w momencie, gdy wybuchła wojna w Ukrainie, gdy, gdy Rosja zaatakowała Ukrainę, zwróciło się do nas mnóstwo przyjaciół z całego świata z pytaniem, jak mogą pomóc. Oczywiście byli daleko, więc bardzo często ta pomoc pomagała na pomocy finansowej, a nas to motywowało tylko jeszcze bardziej, żeby pomagać tu na miejscu. W kwietniu sfinansowaliśmy leki, które przekazaliśmy też Centrum Pomocy, które wówczas znajdowało się jeszcze w Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym, a teraz mamy ogromną przyjemność i zaszczyt współpracować z tymi wspaniałymi ludźmi. Powstaje, powstała półka Rotary, istnieje już od lipca, już funkcjonuje. To mogło się wydarzyć dzięki pomocy dystryktu z Wisconsin, ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo chcieli pomóc. Przeglądali różne, różne projekty różnych klubów Rotary, wybrali nas. My tą półkę i tak, myślę, byśmy zrealizowali prędzej czy później tak naprawdę. Więc no myślę, że my tutaj z całym klubem, mamy tutaj kilku, kilkoro przedstawicieli dzisiaj z nami, e, jesteśmy po to, żeby pomagać innym. To nam daje ogromną satysfakcję. Musicie się nimi dzielić jakoś.
Potrzebujemy więcej rowerów. Tak, może ktoś usłyszy, może ktoś zobaczy.
Już wiecie, jakie są potrzeby.
Oj nie, jaka radość.
Może Аня, иди сюда.
Odwróćcie ich przodem do nas.
Спасибо. Аллочка, ты скажешь пару слов? Все, что я могу сказать, огромное спасибо вашей организации, всем, кто помог. Огромное, громадное спасибо.